Szanowni Państwo, często mówię, że właściwie moja rola historyka przy niektórych filmach jest prawie żadna. Te filmy bronią się same, są uczciwe, są rzetelne, są prawdziwe. No, dzisiaj będzie prawdziwa poprawka z historii. Właściwie mógłbym Państwu puszczać scenę po scenie i odnosić się do niej za każdym razem w sposób krytyczny. Przy czym sprawa jest bardzo skomplikowana i bardzo delikatna, albowiem film Wandy Jakubowskiej Ostatni etap powstał w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, a więc tuż po drugiej wojnie światowej, kiedy zagłada, kiedy obozy koncentracyjne były tematem bardzo jeszcze świeżym, stosunkowo dobrze znanym. Nie było również problemów z samochodami z epoki, rekwizytami z epoki. To wszystko bez problemów można było zgromadzić. A jednak film jest pełen fałszów, pełen nieprawdziwych scen, nieautentycznych. Zacznijmy od początkowych napisów. Od razu na wstępie jest bardzo poważny i bardzo istotny błąd rzeczowy. Jest napisane, że w Oświęcimiu, nawiasem mówiąc, zwracam Państwa uwagę, że bohaterowie, z wyjątkiem Niemców, konsekwentnie używają nazwy Oświęcim, a nie Auschwitz. Przecież to był niemiecki, nazistowski obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau, a nie polski obóz Oświęcim. Otóż bohaterowie filmu konsekwentnie używają polskiej nazwy Oświęcim, obóz w Oświęcimiu. Ale to jeszcze jest pół biedy. Na początku pojawia się informacja, napis, że w czasie wojny w tym obozie zamordowano około czterech i pół miliona ludzi z wielu krajów Europy. Dzisiaj już wiemy, że jest to liczba kilkakrotnie zawyżona. W świetle badań statystyków, historyków wiadomo, że w Auschwitz-Birkenau zginęło około półtora miliona ludzi. To jest, proszę Państwa, i tak liczba zupełnie przerażająca i porażająca. Skąd się więc wzięły owe cztery i pół miliony? Trudno powiedzieć. Myślę, że była to, mówiąc kolokwialnie, jakaś liczba wzięta z sufitu. Miała być duża, miała być przerażająca, miała szokować. I szokowała. Mnie osobiście również szokuje te półtora miliona ofiar.
Ale to jest błąd, który poprawić byli w stanie dopiero historycy wraz z postępem badań historycznych. Rzeczywiście w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, jeszcze dość długo później, powszechnie szacowano, że faktycznie zginęło ponad cztery miliony ludzi. Dopiero później te dane zostały zweryfikowane. Ale proszę Państwa, esesmani, gestapowcy zwracający się w Auschwitz do więźniów per pan i pani, to już nawet nie jest śmieszne. A taką formę stosuje się cały czas w tym filmie. Więźniowie, którzy palą w barakach papierosy. Więźniowie, którzy tańczą kozaka, bawią się, śpiewają. Trochę to się kłóci jednak z naszymi wyobrażeniami obozu zagłady i obozu koncentracyjnego. Jest mi tym trudniej polemizować z tym wszystkim, że film został oparty na relacjach byłych więźniów, relacjach składanych przecież tuż po wojnie, bo jak powiedziałem, film powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Nie było więc dość czasu, by te relacje się wypaczyły, by pamięć się zamazała. Wtedy ludzie naprawdę mieli na świeżo przejścia obozowe i trudno uwierzyć, że opowiadali takie dziwne rzeczy o tych esesmanach, którzy, no właśnie, którzy nie do końca są brutalni i okrutni. Powiem tak, to, że w dzisiejszych filmach pokazuje się w sposób niemal naturalistyczny zagładę w komorach gazowych, pokazuje się pracujące krematoria, pokazuje się w sposób naturalistyczny, drastyczny tortury, znęcanie się nad ludźmi. Nie wiem, czy to jest słuszne, czy nie, czy jest to kwestia mody, czy jest to kwestia innego spojrzenia na tamte sprawy z pewnego dystansu. Ale muszę powiedzieć, że jak patrzę w ostatnim etapie, jak wyglądają straszne tortury, to mimo woli myślę sobie, Boże, wielu więźniów tego obozu chciałoby, żeby tylko tak wyglądały te straszne tortury, jak w tym filmie. Nie znaczy to, że jestem żądny krwi, że za mało tu jest okrucieństwa, jest go dosyć. Ale zarazem jest tak dużo scen nieprawdziwych. Przede wszystkim te wspaniałe, cudowne komunistki, których tu jest pełno. Sceny pełne patosu, niczym z tradycyjnych, klasycznych, radzieckich filmów propagandowych.
Pani pozwoli.
Oto kobiety zostają wprowadzone na ciężarówki i wywożone. I jedna z nich intonuje marsyliankę, Allons enfants de la patrie, i wszystkie podnoszą, przyłączają się, podnoszą głos i śpiewają to. A Niemcy co, przyglądają się? Naprawdę tak było? Może, ale nasza wiedza jest trochę inna.
Albo scena w baraku, gdzie Polki, więźniarki polskie śpiewają warszawiankę, a ich rosyjskie, radzieckie koleżanki idiot wojna narodna. Pieśni, muzyka w tym filmie odgrywa ogromną rolę. Potem jest ten kozak, taniec radości. Dowiadujemy się, że ta radość wzięła się stąd, że Niemcy ponieśli klęskę w bitwie stalingradzkiej. Ale już mniej wiemy, skąd tak na bieżąco te więźniarki są o wszystkim informowane. W ogóle to życie obozowe jest, jak na mój gust i na moją wiedzę historyka, zbyt piękne. Przechadzają się, spacerują, rozmawiają, szepczą sobie. Właściwie tych Niemców, tych nazistów nie ma. Jak są, to krzyczą, biją, ale pojawiają się raczej z rzadka. Lubią się bawić, tańczyć, znowu scena muzyczna, męsko-damskie towarzystwo, alkoholowe popijawy, libacje. To jest dla hitlerowców przyjemne. Obcowanie z tymi brudnymi więźniami nie jest przyjemne. Zresztą brudnymi, proszę Państwa, przypatrzcie się. Niektóre z tych więźniarek są ubrane i uczesane. Tak, tak, mają długie włosy. Jakby właśnie wyszły z salonu piękności. Gdybyśmy taki film zobaczyli, amerykański Made in Hollywood, powiedzielibyśmy, no tak, jak sobie mały Jasio wyobrażał Auschwitz. Ale tutaj konsultanci, byli więźniowie, relacje, dokumenty, trudno się z tym pogodzić.
Umarł Maciek, umarł i leży na desce. Gdyby mu zagrali, podskoczyłby jeszcze. Bo to duże, taka dusza, że choć drzewo się rusza. Oj, dana, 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 dana.
Właściwie wszystkie te więźniarki mówiące wieloma językami, pochodzące z różnych krajów, tak wynika z obrazu. Wszystkie prawie są komunistkami, wszystkie prawie są za, zaangażowane w konspirację obozową. Współpracują z mężczyznami, którzy właściwie bez większych problemów kontaktują się z nimi. Pewne sceny, jak na przykład odwołanie wartownika do rzekomo wykonanego do niego telefonu, on podchodzi, halo, halo, telefon jest głuchy przez jedną z więźniarkę, no wydaje się dość tanimi pomysłami.
Może ktoś powiedzieć, że w obliczu takiego wstrząsającego filmu, który ma ambicje paradokumentalne, czepiam się, jestem małostkowy, jestem przesadnie dokładny. No proszę Państwa, Oświęcim wyzwolono w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Słyszymy z ekranów, że Armia Czerwona już jest tuż, tuż, a bohaterowie, zarówno Niemcy, jak i więźniowie, są w strojach, no może nie letnich, ale bez wątpienia nie zimowych. To nie jest tylko czepianie się. To jest pytanie o wymowę ideologiczną tego filmu. Ten film jest jedną wielką apoteozą komunizmu. Więźniowie komuniści byli najlepsi, najtwardsi. Oczywiście najbardziej pozytywnymi postaciami są y, towarzyszki radzieckie. Wszystkie prawie te więźniarki, wiele z nich jest świadomymi komunistkami. Czy to jest fałsz? Nie. To jest też cząstka prawdy o Auschwitz-Birkenau. Rzecz w tym, że ten obsypany nagrodami film w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym tę cząstkową prawdę usiłował przedstawić jako prawdę pełną o Auschwitz-Birkenau i hitlerowskiej niemieckiej zagładzie.